Cześć! Korzystając z naszego takiego małego spaceru tu z chłopakami, chcieliśmy sprzedać Ci bardzo fajny patent, a mianowicie posterujemy trochę naszym organizmem i wyzwolimy w nim ciepło. I teraz o co chodzi? Jaki patent Ci chcę sprzedać? Chcę Ci sprzedać patent na zgrabiałe, zmarznięte ręce, kiedy tracą manualność i nie jesteś w stanie zawiązać supełka butów, rozebrać się, przebrać się, rozstawić obozu. Ręce są zamarznięte, zgrabiałe, paluchy straciły manualność. Co wtedy robimy? Sterujemy naszym organizmem. I już mówię Ci, jak to wygląda. I tutaj takie mały wykrzyknik. Nie robimy tego w momencie, kiedy nasze dłonie są blade, wręcz białe. Nie robimy tego, kiedy wpadają w siny kolor, tak? Czy jeżeli jeszcze nie są tak naprawdę już przed samym odmrożeniem, tak? I teraz tak, jeżeli nasze dłonie nie są narażone na odmrożenie, wkładamy ręce albo w śnieg, albo do wody, zimnej wody i trzymamy do momentu, kiedy nie poczujemy dużego dyskomfortu, dużego bólu. Trwa to około 30 sekund do 60. Później po wyjęciu rąk z wody bądź z lodu, czy ze śniegu, strzepujemy ręce, możemy trochę nimi pomachać, wspomagając jeszcze krążenie w naszym ciele i nasze małe naczynka krwionośne znajdujące się w dłoniach otworzą się, poczujemy palące ciepło w naszych dłoniach, manualność wróci, wtedy można je troszeczkę poruszać, żeby ta krew, która napłynie do naszych dłoni, rozprowadziła się po nich i będziemy mogli robić to, co chcieliśmy zrobić, a nie mogliśmy przez to, że nasze dłonie były zgrabiałe. I teraz tak, jak to działa? <clears throat> Nasz organizm w momencie, kiedy jest zimno, zaczyna odłączać elementy, które są mu najmniej potrzebne, czyli nasze stopy, dłonie i skórę. Tak? To każdy powinien wiedzieć. Ale po chwili nasz organizm sprawdza i patrzy, że nasze ciało, nasz główny rdzeń naszego ciała, nasze główne organy, które odpowiadają za to, że w ogóle żyjemy, są ogrzane, nic im nie potrzeba, to z powrotem wraca krążenie w skórze, w dłoniach i w stopach. Żeby się tego nauczyć, żeby nauczyć naszego organizmu takiego otwierania naczyń krwionośnych, trzeba eksponować nasze dłonie, stopy, nasze ciało na zimno. Tak? Ja tutaj trzymam ręce specjalnie na zimnie, jest około minus 2, minus 3 stopnie. Trzymam je, żeby mi zgrabiały.
Chcę Ci pokazać, jak to wygląda, jak wygląda odpalenie naczyń krwionośnych w naszych dłoniach, gdy już są totalnie zgrabiałe. Także ja sobie jeszcze chwilę poczekam i zaraz pójdziemy, poszukamy jakiegoś śniegu bądź wody do tego, żeby pokazać Ci, jak wyglądają dłonie, gdy naczynia krwionośne się otworzą. <clears throat> No dobra, moje ręce może nie są jeszcze aż tak bardzo zgrabiałe, ale już jest nieprzyjemnie, już tak sztywnieją, więc już zaczynam tracić manualność, tylko że ja eksponuję moje dłonie, moje ciało na warunki zewnętrzne, więc u mnie ciało troszeczkę inaczej sobie z tym radzi. Ale spójrz na kolor, jest delikatnie zaróżowiona skóra, czyli jest wszystko ok. Nie widać takiego stanu, który występuje przed odmrożeniami, więc jeżeli chciałbym teraz odpalić moje naczynia krwionośne i poczuć gorąc w dłoniach, wkładam głęboko dłonie w śnieg i trzymam. Dobra.
Tata wyjmuje to, jak ja się bawić.
Wyjmujemy dłonie. Poczekaj, Buba, poczekaj, mówię do kamery.
A wiem, jak się bawi. Ty się. Bawi się w tej wojnie światów i jajka
Na razie są skostniałe.
Widać wodę.
Wycieram o spodnie. O, słyszeliście, jak pęka? Idą dwie osoby obok siebie. Lód jeszcze jest zbyt cienki. O, no dobra. Poszło. Aż mam takie spuchnięte paluchy od krwi.
Tatoś, możemy garnąć to?
I teraz trzeba je rozetrzeć, poruszać i nasza manualność wróciła.
Odgarnąć? Tato, odgarnąć?
Oczywiście zazwyczaj, jeśli nie ćwiczyliście takiego patentu, ręce nie odpalą za pierwszym razem. Trzeba to powtórzyć i wychładzać organizm, czy bardziej dłonie jeszcze raz. A tutaj widać, jak się skóra zaczerwieniła, naczynia krwionośne się otworzyły i jest mi ciepło. Także tyle. Mogę teraz robić. Mogę działać, mogę pracować, mogę wiązać węzełki. Chociaż takie palce są spuchnięte, więc trzeba chwilę poczekać. Jest pięknie. Także powodzenia poza szlakiem.
To tak Krzysiek już odgarnął. Tak, co mi gida.
Po 5 minutach od odpalenia, <laughs> słuchajcie, w ogóle mam takie delikatnie zawilgotniałe dłonie, ponieważ zaczęły się pocić, jest tak ciepło. Także no to ten patent działa. Ten patent działa. Był też wykorzystywany w Skandynawii przy połowach, gdzie ludzie pracujący na kutrach przed pracą wkładali dłonie do wody zimnej, żeby później było im ciepło, żeby mogli pracować, żeby im nie pozamarzały ręce. No i tyle, także działa, no patent działa. Są bardzo manualne i cały czas czuję ciepło, chociaż trzymam je na zewnątrz. One cały czas są ciepłe.